Yo, yo.
O, do tego bitu? A do tego, kurwa.
Yo, yo. Déjà vu, kurwa, znowu mam.
Jak bocian co roku.
Znowu to samo, rzeczywistość witam jest. Znowu mówią mi, że jestem zły, bo mam swoje zdanie, wiem, czego chcę, wiem, że to wkurwia cię. Zabieraj mi stąd te kosmate łapy, jestem przeznaczony do gadania, los taki mój, amen. Daj tylko palec, a upierdolą możliwości ci. Też tak czujesz tych gości, hipokryzja to już standard. Coś tu pieprzy głowy nam, rzeczywistość albo telewizja, sam odpowiedzi nie znam. Obserwuję to sobie z boku, dziwnie robi mi się jak tron znam, wiesz, ja wiem, o co chodzi. Proszę cię, nie dyskutuj mi tu. Rozpędzony szukam możliwości, jak mam ominąć szpony tej chytrej gry. Miasta stają się złe, nie znajdziesz tego w księgarni. W świecie online możesz dostać lajka, rzeczywistość masz w rajkach. Ja też to znam, czekam, aż coś zmieni się. Na razie nic na to nie wskazuje. Hajs, dragi, haj, wszyscy jakby pogubili w tym fakty. Ile jeszcze muszę obserwować, na najgorsze się szykować. Wiem, wystarczy, że wpadniesz w ich diabelskie ambicje i zetrą cię w proch. Mówią mi, że jestem zły, bo mam swoje sny, do celu lecę jak pocisk. Wiem, o co idzie gra, to jest mój stres, ostry jak żyletki krawędź. Mówią mi, że jestem zły, mówią mi cały czas, mówią mi, mówią mi cały czas, że jestem zły.
Odpierdala cię jak kurki, kurwa, smacznego ziomek, kurwa.
Odpalam ten swój długopis, nie zatrzyma mnie tu już dziś nikt. Wiem doskonale, co mam robić w tym szale. Dalej swoje wiesz, to jest dar. Sam nawet nie wiem, jak to układam, a oni mówią mi, że jestem zły. Kurwa, zobacz fakty, to ja twój ziomuś. Więc jest rozum, życie jest jak gra, mieć każdy chce, a o mówieniu już nawet nie wspomnę. I tak w koło jak kierat, każdy jeden się wybiela, wypiera fakty jak kadłub, zanurzony po uszy jak Kursk. Dziś nie mam siły już na bycie miłym, wykładam na to chuja.
Ostatnia ruina. Skurwiały jest, farta w ogóle nie przynosi. Nie jestem zły za to, zły jestem na to, kurwa, jak się życie z nami obchodzi. A ty, kurwa, dalej nie rozumiesz, chuj w to wbijam, naprawdę jestem tylko odporny. Od Boga taka kurwa kara będzie kurwa sroga. Niestety, będziemy gruboskórni.